Witam Państwa po dwutygodniowej przerwie w kolejnym odcinku Monitora Czarneckiego. Przerwa wyniknęła z tego, że w ostatnim tygodniu byłem w Armenii, gdzie jako przedstawiciel Parlamentu Europejskiego i specjalny wysłannik przewodniczącego Europarlamentu, pana Martina Schulza, reprezentowałem naszą instytucję na obchodach stulecia ludobójstwa Ormian. Tę uroczystość w piątek 24 kwietnia poprzedziła dwudniowa konferencja o ludobójstwie jako zbrodni przeciwko ludzkości, gdzie bardzo często cytowano słowa polskiego prawnika Rafała Lemkina, który jako pierwszy w historii użył pojęcia ludobójstwo, właśnie odwołując się do roku 1915 i do rzezi Ormian w Azji Mniejszej. Cieszę się, że mogłem tam reprezentować nie tylko Unię Europejską, ale także Polskę, bo w swoim przemówieniu podkreślałem bardzo mocno, że Polska była ofiarą ludobójstwa i ze strony Niemiec, i ze strony Związku Sowieckiego. A skądinąd bardzo żałuję, że nikt z rządu Rzeczypospolitej nie był reprezentowany w Erywaniu, nawet nikt z prezydium Sejmu czy Senatu nie był obecny na tych uroczystościach. Tylko Białoruś i Kazachstan mieli delegacje na równie niskim poziomie, chociaż troszeczkę jednak wyższym. To naprawdę sytuacja niezrozumiała. Oczywiście Armenia, można powiedzieć, że jest w strefie wpływów rosyjskich, ale nie wpychajmy ją jeszcze głębiej w łapy Rosjan. Cieszę się z tej swojej obecności tam. W tej uroczystości uczestniczyło również pięciu prezydentów, poza prezydentem Armenii, gospodarzem, także prezydenci Francji, Rosji, Serbii i Cypru, a także szefowie parlamentów, na przykład Grecji. A na pewno polska obecność na Kaukazie Południowym, nie mówmy Zakaukazie, bo to rosyjska terminologia, na Kaukazie Południowym, a więc także w Armenii, nie tylko w Gruzji czy Azerbejdżanie, jest bardzo potrzebna, bo to jest też teren walki z wpływami rosyjskimi i w naszym interesie jest, żeby Polska była tam także via instytucje europejskie, jak Parlament Europejski, obecna. Dziękuję bardzo.
Wyjątkowo w tym tygodniu dwukrotnie nagram dla Państwa Monitor Czarneckiego, bo pojutrze przedstawię to, co działo się w Europarlamencie w Strasburgu. Właśnie trwa drugi dzień kwietniowej sesji Europarlamentu. Dziękuję bardzo i do zobaczenia wkrótce.